Witam, witam wszystkich z tej strony Ralf. Taka sytuacja. Dmuchamy na dwa palce. Kochani, pamiętacie? A kiedyś nie było Facebooka, nie było innych spraw, to się dmuchało na dwa palce. A kurwa, ja nie umiem. Jak to się dmucha? Na jedny, nie, na trawę to jeszcze pamiętam, jak się grało na trawę. Kochani, piszcie w komentarzach, co trzeba robić poprawnie i jak to się robi, no. Moja mamusia, tak, moja mamusia umiała gwizdać, wiele kobiet umiało gwizdać. Ja nie umiem. Kto umie gwizdać? Piszcie w komentarzach, kto umie gwizdać. Daj, chuj do dupy, no. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, całe te. Taka sytuacja. Gwizdamy na dwa palce.